Siema, witajcie w drugiej części poświęconej Nintendo 64. Dzisiaj skupimy się na grach, zaprezentuję wam kilka gierek. Na początek włączmy coś klasycznego, czyli Super Mario 64, pierwszą prawdziwą platformówkę w 3D.
It's me, Mario!
Mario 64, jak już pokazywałem wcześniej, kultowa pierwsza prawdziwa platformówka w 3D, która zmieniła oblicze gier i do dzisiaj pozostaje jedną z najlepszych platformówek w historii. Ta gra to wiele, wiele godzin wspaniałej rozrywki, wiele kolorowych, pięknych światów. Tak naprawdę gra zachwyca i nie zestarzała się. Nawet dzisiaj jest niesamowicie grywalna, niesamowicie wciągająca. Grafika choć kanciasta, to nawet dzisiaj dzięki ładnym kolorom, dzięki fajnym, ciekawym lokacjom może się podobać. Gra naprawdę godna uwagi. Jeśli ktoś nie miał z nią jeszcze styczności, to naprawdę polecam. Jest to świetny tytuł. Możemy jechać dalej. Kolejną grą będzie V-Rally Edition 99, czyli racerek. Zobaczymy, co on sobą reprezentuje. V-Rally to wyścig, który znam z peceta i tam było to świetna gra. Na Nintendo 64 jest trochę gorzej. Przede wszystkim sterowanie. Samochodem można sterować gałką albo D-padem, aczkolwiek D-pad chodzi tak płynnie. Kiedy się nim steruje, to samochód pływa, można powiedzieć. Więc zapewne sterowanie było programowane pod gałkę, no a gałką steruje się tak średnio. Więc ogólnie sterowanie na Nintendo 64 jest trochę słabe. No i samochód po zderzeniu z poboczem odbija się jak karton, no właśnie, tak jak widzicie. Jest to trochę wkurzające, bo potrafi nam właśnie zepsuć wyścig. Ale poza tym gra jest szybka, jest dynamiczna, może się podobać. Nie jest to na pewno najlepszy racer, nie znam ich zbyt wiele na Nintendo, ale jest to w każdym razie całkiem przyzwoita gra. Możemy kontynuować. Kolejna gra ze zniszczoną naklejką jest to Bomberman 64.
Bomberman 64 jest to pierwsza gra z tej serii przeniesiona w 3D. I cóż, jest to platformer, ale nie taki jak Mario, chociażby z tego względu, że nie da się tutaj skakać. Można tylko chodzić i podkładać bomby. Także brak skakania jest naprawdę zauważalny. No i debilna muzyczka, którą słyszycie, jest po prostu koszmarna. I co jest najgorsze w tej grze? Zobaczcie, ile czasu trwa, kiedy się oberwie. Zaraz dajmy się uderzyć komuś, o temu frajerowi. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. Widzicie to? Oberwanie trwa 20 sekund. Jebana kpina. Dalej mamy kolejny racer, Star Wars Episode 1 Racer. Też kultowa gra. Star Wars Racer, gra również, którą znałem na PC-cie, aczkolwiek na Nintendo 64 wypada bardzo ciekawie. Ma bardzo ładną grafikę. Akurat tutaj pierwsza trasa jest taka trochę pustynna, zresztą jak w filmie, jak ktoś oglądał. Ciekawy pojazd, styl taki trochę z Wipeouta znany. Gierka bardzo szybka, bardzo dynamiczna. Nie ma tu broni, którą można by walczyć z przeciwnikami. Są po prostu zwykłe wyścigi futurystyczne. Ale naprawdę dobra gra i naprawdę sterowanie, no cóż, nie jest najgorsze, da się ogarnąć. I poza tym co? Nie ma się w zasadzie do czego przyczepić. Gra się w to naprawdę przyjemnie. Można robić takie tutaj slajdy, można, wiadomo, przyspieszać, hamować. Tutaj nie ma żadnych rewelacji. Jedynie pojazdy, którymi się poruszamy, są troszkę, no, żywcem przeniesione z Gwiezdnych Wojen. To kontynuujmy. O nie, tylko nie to. Turok Rage World. Teraz dopiero się zacznie. Teraz zobaczycie, co to znaczy patent Nintendo 64. Jest to gra z serii Turok na arenach, czyli tak jak Quake 3 Arena, tak to jest Turok na arenach. I tak.
Już nie będę się skupiał na rozgrywce, ale sterowanie jest po prostu koszmarne. Chodzimy C-padem, czyli tymi żółtymi przyciskami z prawej strony, one służą do chodzenia, do strajfów i do chodzenia w przód i w tył, natomiast do celowania służy gałka, czyli odwrócone po prostu jakby lewa ręka celuje, prawa chodzi. Do tego jest sterowanie inwersacyjne, czyli wychylenie gałki w górę powoduje, że celownik leci w dół i odwrotnie. I co najlepsze, a w zasadzie co najgorsze, nie da się tego przestawić w opcjach. I to jest po prostu kpina. Bo ja po prostu nie jestem przyzwyczajony do sterowania inwersacyjnego i myślę, że większość graczy również. I takie sterowanie jest naprawdę do dupy. Jeśli chodzi o samą grę, to jak widzicie, areny są jakieś takie małe i mało interesujące. Nie ma tu żadnej rewelacji. Można grać na multi z trzema kolegami, czyli we czterech. Można grać dinozaurami, można grać ludźmi. Bronie są takie średnie w sumie. Słowem, gra mogłaby być fajna, gdyby nie sterowanie. <clears throat> Już wolałbym chyba, żeby był to autofire, jak chociażby w GoldenEye, ale żeby nie było tego pieprzonego inwersacyjnego sterowania, no i chodzenia C-padem. Słowem, gra z potencjałem, ale przez skopane sterowanie jest naprawdę koszmarem. I naprawdę granie w ten tytuł to prawdziwa męczarnia dla naszych rąk. Nie polecam. Nareszcie. Nawet nie wiecie, ile czekałem nam chwilę, żeby to gówno wyłączyć. I na koniec gra, w której sterowanie padem jakoś za bardzo mi nie przeszkadza. Czyli Mario Tennis, gra bardzo kultowa, bardzo fajna. Jedziemy. Mario Tennis jest bardzo fajną grą i jest to jedna z niewielu gier, w których nie narzekam na sterowanie. Naprawdę gra się tu gałką bardzo przyjemnie. Postacie dobrze reagują, oczywiście pod warunkiem, że gałka nie jest totalnie zajeżdżona. Sama gra jest fajna, dynamiczna. Są różne rodzaje kortów, różne postaci, to jest typowe dla gier z serii Mario. Tenis. Cóż mogę więcej powiedzieć, najlepiej po prostu popatrzeć. Jak ktoś nie lubi tenisa, to myślę, że nie znajdzie tu nic na siebie, chociaż z drugiej strony ja też za tenisem nie przepadam, a ta gra jest naprawdę fajna. Są różne zagrywki, są specjalne uderzenia, można grać we czterech, można grać z kompem, można grać z kolegami. Jest to jedna z fajniejszych sportówek na Nintendo 64. Dobra, myślę, że starczy na tyle dzisiaj gierek.
No i tu myślę, że tyle gier wystarczy, trochę czasu mi zajęły. Więc to tyle odnośnie gier. Nintendo 64 to bardzo dobra konsola. Mimo wszystko, naprawdę bardzo dobra. Nie posiada może bardzo wielu gier, ale posiada wiele hitów, które nie wyszły na innych konsolach, które można zagrać tylko na Nintendo 64. Ale też niektóre gry można już dostać na innych platformach. Mario 64 można zagrać na DS-ie, Zelda Ocarina of Time można zagrać na 3DS-ie, Perfect Dark można zagrać na Xbox Live'ie, także kupowanie Nintendo 64 nie jest konieczne, jak się okazuje. No bo niestety, pad od Nintendo 64 to totalny gniot. Jest to jeden z najgorszych padów, na jakim grałem w życiu. To wszystko przez gałkę. I tutaj też nasuwa się pytanie, dlaczego przez całe życie konsoli oni tego nie zmienili? Przecież inni producenci konsol wydają nowsze pady, jakieś ulepszenia, coś tam. A oni przez całe życie konsoli wałkowali tego samego pada z tą samą gównianą gałką, zamiast wydać jakąś nowszą wersję, którą można by, nowszą wersję pada, na którym można by sobie z przyjemnością pograć. To nie. Aż do śmierci będziecie grać na tym gównie. To jest niestety bardzo smutna prawda. Granie na tej konsoli jest super, a granie na tym padzie jest do dupy. Więc jakbym miał to tak podsumować, to granie na Nintendo 64 to jest jak podglądanie pięknej młodej sąsiadki opalającej się w słoneczny dzień na trawniku, tak jak podglądanie jej przez płot, kiedy wisimy na płocie, a drut kolczasty wbija nam się w dłonie. Mamy tutaj przed oczami piękny widok, mamy super rozrywkę, ale nasze dłonie cierpią, krwawią i bolą i długo tak nie wytrzymamy. Tu z jednej strony będziemy się cieszyć tym pięknym widokiem, a z drugiej strony coraz bardziej będziemy sfrustrowani tym bólem, aż w końcu puścimy i spadniemy z tego płotu. I tak właśnie jest z graniem na Nintendo 64. Świetne gry, świetna konsola i zjebany pad. Zatem, jeśli macie dużo samozaparcia i jesteście w stanie wytrzymać męczarnię, jaką gotuje wam ten pad, to śmiało mogę wam polecić Nintendo 64. Jeśli jesteście przyzwyczajeni do wygodnych padów, jakie oferują współczesne konsole, to możecie sobie połamać na tym palce, więc wybór należy do was. A Nintendo 64 to dobra konsola. Więc dzięki za uwagę i cześć, trzymajcie się.